Siemaneczko, w dzisiejszym odcinku złożę wam życzenia noworoczne i otworzymy sobie parę lucky bloczków i powiem wam, o której jest admin abuse, bo wreszcie się dowiedziałem, więc zostawcie łapeczkę w górę i suba oczywiście, jak ktoś tego nie ma. No a później czekają na was wyniki konkursu, jakiś nowy konkursik, coś, coś fajnego może rozdamy, ale zaczynajmy, dobra. No to otwórzmy sobie pierwszego lucky bloczka, no i co, no admin abuse ma być dzisiaj jednak o godzinie osiemnastej, więc całkiem spoko, Pandanini nie jest spoko, więc nawet, nawet dużo nie stracicie, więc osiemnasta zero zero admin abuse, więc elegancko, kolejne Pandanini to już nie jest elegancko. Otwórzmy sobie jeszcze tutaj lucky bloczka kolejnego, dawać, dawać. No a co widzowie, no, ja bym chciał wam, ja bym chciał wam życzyć szczęśliwego nowego roku i żeby wszystko było elegancko w nowym roku, same piąteczki, szósteczki, co tam chcecie, mnóstwo kasy, super prezentów w przyszłości, nie wiem, miłości, wszystkiego co chcecie, żeby ten rok był dużo, dużo lepszy. Lucky bloki mi nie oddają. A ja bym chciał jeszcze również wam podziękować za ten rok, dzięki, że jesteście, bo tak fajnie by nie było bez was. I naprawdę cieszę się, że mam taką społeczność, jaką mam i mam nadzieję, że zrobimy jeszcze lepszą społeczność w przyszłym roku. Niestety z Lucky Blocków nic nie poleciało, więc yy, wywalone. Chodźmy se zrobić konkursik i nie będę was męczył dzisiaj w tym <laughs> ostatnim dniu roku. Dobra, no to zróbmy sobie ten konkursik. Ostatnio do wygrania mieliście, nie pamiętam co mieliście do wygrania, dajcie mi sprawdzić. Santa Hotspota dwadzieścia jeden milionów przecinek czterysta tysięcy na sekundę. Dobra, on gdzieś tutaj się chowa. Dobra, dokładnie tego Santa Hotspota. Więc teraz macie zwycięzcę na ekranie. Ja ci gratuluję, mordeczko. No a dzisiaj do wygrania, hmm, co by mogło być do wygrania? Skoro nowy rok, to może coś, co ma z czterdzieści milionów, mam coś takiego, to jest rozdane. Może coś na pięterku mamy? Nie, na pięterku same lipy są. No to zróbmy tak, rozdajmy sobie, y, gdzie to jest? Te Los Jobsitos plus y, tego pod hotspota. Te dwie rzeczy trafią do jednej osoby, także jedyne co musicie zrobić, to oczywiście zostawić łapeczkę w górę, komentarz z waszym nickiem oraz subskrybować kanał. A ja was już nie męczę, życzę wam szczęśliwego nowego roku i widzimy się za rok. Elo, elo.